Witam, to Aristejo. Po raz kolejny po bitwie zostało mi sporo szału. Gorzej z maną. Kogo by tu zaatakować? No nie no, dostanę. A co mi szkodzi? Tym bardziej, że widać, że coś do mnie ma. Niespokojny zombie. Niech uduszą się urzędujące w moim gardle robale. Toć to istota ludzka. Co za wiatr sprowadził cię na tę przeklętą wyspę? Dziwne pytanie. Jesteś piratem? To znaczy, czy byłeś nim za życia? Ha! Starego wilka morskiego daje się wyczuć na milę, co? Tak, morska bryza długo pokrywała starego Willego solą. Jestem zasolony niczym śledź. Taka prawda. Dawniej na imię było mi Willie Oszust, ale po tym, jak zostałem zabity, a raczej zmuszony do bliskiego spotkania z rekinami, że się tak wyrażę, wołają mnie po prostu hej, ty, na wpół przerzuty kaleko, przyciągnij tu swoje potrzaskane gnaty. Tak przynajmniej zwraca się do mnie mistrz. Przypuszczam, że masz coś, czego potrzebuję. Czy to ty zabrałeś głowę posągu z wioski? To prawda, ale moja praca. Cóż, razem z resztą chłopaków pracujemy nad tym, żeby zabrać swoje kości z tej przeklętej wyspy. Zamierzaliśmy odpłynąć, tylko dokąd? Praktycznie niczego nie pamiętamy z naszego przeszłego życia, ani mórz z ich prądami i pływami, ani podstaw żeglarskiego rzemiosła. Wszystko przepadło. Ale raz podsłuchałem, jak jeden stary zombie rozmawiał sobie z posągiem i im dłużej słuchałem, tym bardziej byłem przekonany, że mroczny wojownik będzie mógł wskazać nam drogę. Zakradliśmy się więc do wioski i urwaliśmy posągowi głowę. Przecież i tak nie jest mu potrzebna. Zgadza się? Nie zgadza. Musicie zwrócić głowę właścicielowi. Nie, nie dostaniesz głowy, nawet jeśli byś przebiła mi gardło świętym krzyżem. Dość już się wycierpiliśmy z ręki mistrza. Gdybyś poczuła kiedy na plecach uderzenie jego błyskawicy albo cios kija, od razu byś zrozumiała. Nie, nic z tego. Możesz spalić moje ciało święconą wodą, ale głowy i tak nie dostaniesz. Po moim trupie, że się tak wyrażę. Pora zmienić żywego trupa w trupa prawdziwego. Gotuj się, ty uparty, solony sucharze.
Pułapka. Właśnie, co można powiedzieć o niespokojnym zombie? Ten zombie służył niegdyś jako bosman, aż pewnego dnia wzniecił bunt na statku. Teraz jest skazany na wieczną tułaczkę w poszukiwaniu nowego kapitana. Atak 22, obrona 20, intelekt 6. Czyli przy mnie to jest 0 intelektualne. Za to atak i obronę ma przyzwoitą. Nic, spróbujemy tradycyjnych metod. To powinno ich troszeczkę osłabić. Teraz coś dla odwrócenia uwagi. O właśnie, mają łuczników. To może się przyczynić do sporych strat w moich szeregach. Ale ja jeszcze liczę na zewlawę, a ja przecież rozbudowałem tą umiejętność, także obrażenia powinny być kolosalne. I też takie są. Tak, tu raczej szarżować nie będziemy. Pułapka i w ogóle. Czekajmy. Tu... Tak, to ma sens. Ty poczekasz. Podejdziecie bliżej. Chciałbym łuczników wystrzelać. To może tych na początek. Całkiem niezłe straty. Dobrze, skupiają się na smoku. A szał odrasta. I tak miał być. Dobrze, nawet ci łucznicy, którzy mogli zaatakować moje jednostki, nie uczynili tego. Świetnie. Tu będziemy się bronić. Okej. Smok niedługo padnie, ale to wtedy przywołam następnego. Teraz tak. Można by, ale mi się wydaje, że to nie jest dobry pomysł. Tak, podejdziecie bliżej. I to może mieć sens. Okej. Jazda. Myślę, że warto będzie, żebyście się tutaj bliżej znaleźli. Może nawet Miejscu. Chociaż w sumie to można by było pomyśleć. Obudzić smoka na początek. To raz. Teraz przywołać mojego smoka chaosu to dwa. Mam tu sporo, ale to jeszcze jest wszystko mało. Ale można by ich odepchnąć, żeby po prostu mieli dłuższą drogę. Przy okazji ci mogą paść. Co może mieć sens. Nie padli, ale to już tak mało ich zostało, że damy radę. Dobra, zbieramy tu jednostki. Zostajesz. Ty tutaj. Też zostajesz. Smok. O właśnie, tu będzie cios przez dwa pola, a oprócz tego będzie blokować łuczników. To ma sens. To jest właśnie wyższa strategia. Najchętniej to bym ich tutaj zamienił miejscami. Ale można by nawet, o właśnie, coś takiego zrobić. Żeby się pozbyć tej jednostki. Co się udało. Dzięki temu troszkę więcej odrosło many. Tu akurat straty tylko będą zadawał. Ale muszę przyznać, że długo potrwa zabicie tych jednostek. Jeszcze do tego zarazą zesłał. Cel jest dotknięty zarazą zmniejszającą jego atak, obronę i żywotność. Czyli, że w sumie lepiej zrobię, jeżeli wycofam moje jednostki. Okej. No i tego się bałem. Będą dążyć do zwarcia pewnie. Może jednak niepotrzebnie tak poszedłem. Dobrze, atakuję tutaj. W sumie jedną z tych jednostek byłoby warto zniszczyć. Ale jeszcze poczekajmy, pomyślmy. Bo mógłbym użyć wezwania lawy. Pięknie. Tak, na wszelki wypadek tu się zabezpieczę.
Natomiast ta jednostka musi zginąć. O nie! No nie. Bo to jest właśnie to, że nie mamy na to wpływu, jak oni dokonują szarży. To chociaż coś takiego zrobię. Ale po tej bitwie będę miał awans i tak będę musiał po nowe jednostki się udać. Ale mimo wszystko skupię się na tym, żeby jednak straty nie były aż tak potężne. Zaczniemy uciekać wszystkimi jednostkami. I to się musi udać. Tu chciałbym, żeby straty były... O właśnie, pomyślmy jeszcze nad czymś takim. Tu. Okej. Ty będziesz czekać. Polegli. Ci pewnie się tu wpakują. Dobrze. Wycofuję jednostki za wszelką cenę. Będę próbował pułapkami hamować ruchy przeciwnika, tylko że nie. Najpierw to ja bym musiał odejść. Chociaż można by w sumie orzeszka wypróbować jeszcze. Może jakaś fajna skrzyneczka tu się znajduje. No w sumie jest, tylko miejsce takie nie bardzo. Ale gdyby wycofać tych tutaj, no jazdę to ja raczej zostawię. Wycofacie się tu. Pułapka spowalniająca. Zobaczymy, co też takiego tu. Okej. To by się przydało uderzenie przez dwa pola uskutecznić. Poczekajmy jeszcze chwilę. Ty się wycofasz i zadasz tutaj straty. I jeszcze raz będzie można to samo uczynić.
Zostajemy. Oj, przywołali, ale to dobrze, bo ta jednostka może też tutaj zginąć. Nie, no to tu oddajemy. Tu zadajemy straty. Może coś z tego fajnego zbuduję. W sumie. Skrzyneczka tu. Czy tu? Może tu nawet. I tak, ktoś musi ją odebrać. Tak. Jazda zostaje. Ty musisz uciekać. Może nawet tu, żeby przesłonić. Ty zobaczysz, co tu jest. To się sprzeda. Najgorsze jest to, że oni mogą mi tu zadać straty. Nic, muszę walczyć po prostu i tyle. Na wszelki wypadek można byłoby zacząć już wskrzeszać. Czekasz. O! Przywołana jednostka została, ale przeżyli? Albo oni są bardzo odporni. Ale będę miał straty spore jednak. Poczekasz. Właściwie będzie można ich odepchnąć. Poczekacie. Poczekacie. Ty tu. Okej. Ty się wycofasz. Na sporą odległość. Nawet. Tylko... Nie no, dla pewności wolę to, gdyż nie jestem pewien, czy to jest jednostka ciężka. A ciężkie po prostu nieodpychane są. Teraz tak, tu by się przydało pułapkę.
Postawić tak. Tu. To raz. Druga sprawa. Można by jeszcze jedną. Tu. Przesuniecie się tu. Czekamy. Czekamy. Wskrzeszamy. No podejrzewam, że tu nie wszystkich uratowałem. No nie no. Niezła rzeźnia się zaczyna tutaj robić. A lepiej będzie tych zniszczyć, gdyż ci mogą tutaj za chwilę zawitać. A fajnie by było, gdyby zginęli w pułapce. Tylko że fajnie by było jeszcze jakoś ich osłabić. Może smok troszeczkę. Czekamy. Czekamy. Nowa tura. Nie no, może coś takiego. Ogień. O właśnie. Przeżyli dobrze. Skrzyneczka. Tu. No i mam nadzieję, że to się uda. Zostajecie. Jednostka tutaj stanie, żeby kusić. Oddajmy. Skrzynka dla mnie. Kasa. A ty czekasz. Poczekamy. Poczekamy. No i. Zapraszamy. No nie, no. A, jest dobrze. To chyba będzie zaliczone. Tylko że ci przeżyli. No i fajnie. A jakie straty? No niestety nie udało się tego uniknąć. Tak, ale... Czy ja nie powinienem dostać tego kawałka, który... Pomnika, czyli głowy konkretnie rzecz biorąc? Zobaczmy. Czyli posiadam już głowę posągu. Została jeszcze ręka. No nic, mam dużo, co prawda szału, ale nie będziemy teraz walczyć. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. Spotykamy się w kolejnym.